No, zakłada się, że jest, mamy kandydata czy kandydatkę, no i staramy się, mówiąc kolokwialnie, sprzedać. Czyli powinno się zrobić, to się dawniej nazywało analiza SWOT, czyli są plusy dodatnie i plusy ujemne. Czyli co chowamy, a co uwypuklamy na przykład. Natomiast, no, żebyście Państwo też mieli świadomość, myślę, że macie, to jest ogólnie jedna wielka ściema. I ja nie mówię tego negatywnie w tej chwili, tylko to jest obraz ja publiczny, a ja prywatny, to jest zupełnie coś innego. Przede wszystkim robi się badania ilościowe, jakościowe, jak, czego ludzie oczekują od kandydata czy kandydatki. I to jest taka, to nie jest zła metoda w ogóle, ale to jest pułapkowa metoda, bo czasami dany kandydat czy kandydatka w ogóle nie jest w stanie spełnić takich oczekiwań, jak się rysuje. To jest trochę tak jak, nie wiem, A I by narysowało coś, czy napisało i teraz dopasuj się człowieku do tego. I to jest najczęstszy błąd sztabów, że próbują nagiąć tego kandydata do tych rzeczy, które tam są zbadane.